Dzień dobry, witamy serdecznie, z tej strony Ewa i Marta.
Dzień dobry.
Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, co nas tak naprawdę usypia w naszej ziołowej mieszance HARMONIX. Jakie zioła? No właśnie, bo na pewno nie jest to placebo, są to zioła i to zioła o dobrze udokumentowanym działaniu. Prawda, Marta?
Tak jest. Ogólnie bardzo wiele ziół ma tradycyjne działanie takie i uspokajające, i nasenne, potwierdzone przez lata używania przez ludzi, ale też nowoczesne badania potrafiły to działanie potwierdzić, znaleźć składniki, które za to odpowiadają i po prostu wykazać, w jakich mechanizmach to działa. W związku z czym, jeżeli takie ziółka mają jeszcze potwierdzenie, to jesteśmy pewni ich działania. Na dodatek, jeśli połączymy różne ziółka uspokajające ze sobą czy nasenne, często otrzymujemy efekt synergii, czyli jedno wzmacnia działanie drugiego i w tym momencie preparat robi się mocniejszy.
No właśnie, ja tutaj taki jeszcze zrobię małą, małą, małą dygresję, <laughs> zabrakło mi, przepraszam, słowa, że takie dokładne opisy tych ziół, o których dzisiaj będziemy mówić i łącznie z dość obszerną bibliografią możecie Państwo znaleźć na naszym portalu Radioklinika, gdzie Marta bardzo dokładnie omawia wszystkie wskazania poparte właśnie badaniami ziół, które będziemy dzisiaj omawiać. Dobrze, przechodząc do tematu, może przybliżmy teraz konkretnie te zioła, które nas usypiają, uspokajają i zacznijmy od lawendy.
A dobrze wybrałaś, bo lawenda jest takim ziołem, które jest najbardziej skojarzone z działaniem nasennym właśnie. Lawenda na spanie zazwyczaj to taki dawno, dawno stosowany środek, a kwiaty lawendy, których używamy, zawierają w sobie olejek eteryczny i to właśnie on ma takie działanie. Zapach tego olejku zna każdy, czasem lubi, czasem nie lubi. Był on używany na przykład do szaf, żeby odstraszać mole, a jednocześnie woreczki z lawendą pod poduszką dawały ładny efekt wyciszający i nasenny. Składniki tego olejku działają na ośrodkowy układ nerwowy i przez to zmniejszają napięcie nerwowe, osłabiają lęk, bo to też jest ważne, zmniejszają niepokój, co się przekłada na łagodzenie trudności w zasypianiu.
No właśnie, to wszystko super, tylko to nie jest jedyne działanie tego zioła, tak? Bo działanie lawendy jest znacznie szersze.
Tak jest, dlatego że w ogóle nie ma czegoś takiego jak to, że zioło działa w jednym kierunku tylko i wyłącznie, tak jak na przykład leki, prawda? Tutaj zazwyczaj mamy więcej składników czynnych, raczej dobieramy zioło pod względem tego najsilniejszego działania, ale należy wspomnieć, na przykład w przypadku lawendy, że działa ona również na przykład na trawienie, które słabnie w przewlekłym stresie, wydzielanie soków żołądkowych, wydzielanie żółci, rozkurczenie napiętnej mięśniówki gładkiej jelit, czy przywrócenie prawidłowej perystaltyki. To jest takie działanie, które właśnie bardzo ładnie nam się będzie wpisywało w samą ideę mieszanki HARMONIX, czyli ideę nie tylko doraźnego uspokojenia, ale też jakby poprawienia innych następstw stresu, jak na przykład zaburzone trawienie. Można jeszcze wspomnieć, że lawenda działa dobrze na mikrobiom jelitowy w bardzo łagodny sposób, ale eliminując taki nadmiar tych bardziej niesprzyjających nam bakterii.
No dokładnie, kwiaty lawendy hamują taki nadmierny rozrost mikrobioty jelitowej, a więc można powiedzieć, że mają działanie takie regulacyjne. Dzięki temu są pomocne w eliminacji albo w łagodzeniu takich dolegliwości, przykładowo dolegliwości bólowych brzucha, kolki jelitowej. W Harmonixie mamy ekstrakt wodny właśnie z kwiatów lawendy. Marta, tak, ale właśnie, a jakie kolejne zioło, które występuje w mieszance HARMONIX, też ma takie działanie, potwierdzone działanie nasenne?
To też jest silne zioło i prawie wszyscy je znają, też się charakteryzuje specyficznym zapachem i jest to korzeń kozłka. I to jest tak dawno znane zioło, że już w starożytności było używane, a nowoczesne badania bardzo ładnie określiły skład chemiczny i wynalazły związki, które tam odpowiadają za jego właśnie działanie na ośrodkowy układ nerwowy. I tych substancji tam jest wiele, wspierają właśnie zdrowy sen, łagodzą lęki, stany depresyjne.
Okazuje się też, że kozłek, podobnie jak lawenda, będzie wspierał, no wspiera trawienie, a więc prowadzi nas to kolejny raz, do łagodzenia następstw stresu, zwłaszcza tego przewlekłego.
Tak, tak.
Tak, powiedz mi, Marta, czy mam rację, bo słyszałam też, że takim przykładem takiej fajnej synergii, czyli wzajemnego wzmacniania swojego działania jest połączenie kolejnych dwóch ziół, czyli kozłka z chmielem.
Tak, dokładnie i dlatego właśnie w mieszance Harmonix one są razem, plus oczywiście inne ziółka.
Tak.
I bardzo często spotykamy też preparaty takie pojedyncze, czy w tabletkach, czy w jakichś innych formułach, gdzie właśnie występuje połączenie kozłka i chmielu. One wzajemnie jakby sprawiają, tak jak ta synergia wyglądałaby tak, że 1 plus 1 równa się 3, czyli będzie to mocniejsze niż każde osobno. I sam chmiel działa oczywiście uspokajająco, przeciwlękowo i nasennie, bardzo ładnie działa protrawiennie, poprawia perystaltykę, jest rozkurczowy, moczopędny, odtruwający, no bo takie działanie oczyszczające krew posiada. Dodatkowo będzie on dobry dla panów, bo będzie ochraniał gruczoł krokowy przed zapaleniem i przerostem, a jednocześnie będzie też dobry dla pań, ponieważ działa nieco estrogennie, szczególnie się przyda na nerwy w okresie menopauzy.
Tak, w ogóle ten nasz preparat, my same go pijemy, <laughs> się musimy przyznać, też właśnie, bo jesteśmy w tym wieku i bardzo fajnie działa. No i też odnośnie chmielu, no to ten chmiel, ale bez procentów, tak?
Tak jest.
Raczej ekstrakty wodne, <laughs> bo one działają w ten sposób, nie mówimy o innym działaniu.
<laughs> Tak jest.
Marta, to omówiłyśmy już kilka tych ziółek, może teraz przejdźmy do takich mniej oczywistych, a mianowicie do arcydzięgla i tataraku.
Tak, te ziółka bardziej są znane ze swoich innych działań, na przykład właśnie przeciwbakteryjnego, poprawiającego stan układu pokarmowego, przeciwzapalnego, ale okazuje się, że zarówno arcydzięgiel i tatarak mają również składniki, które działają uspokajająco i nasennie, co będzie nam poprawiało jakość snu. Działanie arcydzięgla jest też zbliżone do adaptogenów, czyli z jednej strony będzie nas uspokajał, poprawiał sen, a z drugiej strony będzie znosił objawy wyczerpania nerwowego, czyli jakby dodawał nam lekkiej energii, koncentracji czy pamięci. Tatarak za to jeszcze ma drugie działanie, które też się bardzo może przydać, ponieważ mamy dosyć sporo osób z zapaleniami żołądka na przykład, czy jelit, ponieważ on ma taki składnik, który zwiększa wydzielanie tego ochronnego śluzu i co będzie promowało gojenie się ścian przewodu pokarmowego.
No dobrze, i teraz takim ostatnim ziółkiem, tak spojrzałam na nasz skład, zapomniałyśmy jeszcze, a przecież mam ukochaną melisę, tak powszechną, tak?
Tak, to jest popularne ziółko oczywiście i ona jest stosowana właśnie w stanach pobudzenia nerwowego, bezsenności czy uczucia niepokoju, a także w nerwicy wegetatywnej. A nerwica wegetatywna to jest właśnie taki zespół objawów ze strony narządów wewnętrznych typu żołądka, jelit, dróg żółciowych czy serca, czyli to jak stres wpływa na nasze narządy.
Tak.
Melisa będzie ten stan łagodzić. Poza tym też obniża ciśnienie krwi, zmniejsza częstość skurczów serca, co znaczy, że może być stosowana w arytmii. Czyli ma szersze też działanie właśnie w takich stanach nerwowości.
<clears throat> Przepraszam. I w naszym preparacie mamy też ekstrakt wodny, w ogóle wszystkie zioła są ekstraktami wodnymi, więc ona też będzie działać silniej niż takie herbatki, które pijemy, tak? Bo te herbatki też możemy spokojnie pić w ciągu dnia. To nam jedno z drugim jakby się nie łączy, tak nie przeszkadza. Czyli
Ekstrakt oczywiście melisy będzie mocniejszy niż zaparzona herbatka, no bo akurat tutaj przy suszeniu duża część olejku melisowego ulatuje, czy potem przy zalaniu wrzątkiem, więc napary bardzo miłe, zdrowe i w ogóle polecam do picia, ale nie będą tak bardzo mocne jak ekstrakty.
dokładnie. Dokładnie, gdzie mamy te wszystkie składniki po prostu takie bardziej skondensowane. Jest ich więcej.
Tak jest. No i jeszcze właśnie to, że mamy kilka naraz ziółek, co daje nam wzmacniające się działanie nasenne i inne ziółka, które są dołożone do Harmonixu, nie mają być może bezpośredniego działania właśnie nasennego czy uspokajającego, ale one są po to tam, żeby zaopiekować się jakby całym zestresowanym organizmem i jakby naprawić te następstwa przewlekłego stresu. Także ten cały zestaw służy, jakby to powiedzieć, do holistycznego wsparcia zestresowanej osoby.
Tak. Dokładnie, zresztą jest to receptura, to już wspominałyśmy wielokrotnie, mieszanka, którą proponował ojciec Klimuszko, znany zielarz, znany fitoterapeuta. Ona nazywała się, pamiętasz Marta, na histerię, tak? Na histerię, dobrze mówię.
Na historię, tak. Może mało marketingowo, ale tak się nazywała.
Tak, tak to
<laughs>
nazywała, natomiast te, proszę Państwa, no te skutki wszyscy wiemy, skutki przewlekłego stresu, niedosypiania, takiej bezsenności, z którą się długo zmagamy, stanów lękowych. To nie są takie chwilowe przypadłości, to ma wpływ naprawdę na cały nasz organizm, no i niestety, no jeżeli z tym się nie zajmiemy, to może prowadzić to w konsekwencji w jakimś tam czasie, no może nie musi, tak, prowadzić do różnych chorób, więc
Jeśli trwa długo, to tak naprawdę prawie, że musi. Niestety. Lub jeżeli stres był bardzo, bardzo mocny, to też nie możemy liczyć na to, że po jego ustąpieniu, czyli tych czynników, które go spowodowały, my zaraz będziemy w skowronkach i wszystko wróci do normy. Organizm potrzebuje czasu, żeby się wyciszyć i właśnie o to chodzi, że zioła są w tym czasie wsparciem, oprócz oczywiście innych działań związanych z takim dobrostanem ogólnym.
Dokładnie, o czym będziemy mówić w kolejnym filmiku, bo już sobie tam układamy taki mały scenariusz do niego. <laughs> Dobrze, dziękujemy serdecznie. Mam nadzieję, że rozwiałyśmy trochę wątpliwości, trochę opowiedziałyśmy. Jeżeli macie pytania, to pod tym filmikiem możecie komentować. Jesteśmy do Waszej dyspozycji. Tymczasem do usłyszenia.
Do usłyszenia.